Witam Was wszystkich. Trochę mi nie było. A jakoś tak w sumie nie było o czym nagrywać i nic się za bardzo też nie działo. W sensie może się i działo, ale jakby nie nagrywałem. Wiecie, przyjechałem, trochę posprzątałem, miałem dzisiaj robić takie gruntowne sprzątanie, takie ostatnie mm, w lęgach, potem już następne to będzie e, po lęgach jakby, jak skończę już, ale niestety nie udało się, ponieważ gołębie zaczęły schodzić z jajek. E, I tylko udało mi się posprzątać podłogę, też nie jakoś go dokładnie, tak z grubsza trochę. Gniazda tylko dwa, tam gdzie już młode jakby tak zeszły, że tak powiem, na wyszły lub młode już są kolejne, a po wcześniejszych jeszcze nie było posprzątane. Nie wiem dlaczego, gołębie jakieś się boją, nie wiem dlaczego. Wcześniej jakby nie było takich problemów nigdy, a jakoś teraz no poschodziły. Mm, no wiadomo, nakarmimy też sobie je, bo tam, tam to tam w miarę posprzątałem, ale tutaj teraz pokażemy młode. Co i jak. Tak. Tu zniosła dopiero, właśnie brudno jeszcze po tamtym, ale no wszystko złaziło. E, tu jest jajko, jedno zniosła samica. Ja tu w ogóle wyrzu-, w ogóle była sytuacja taka z widynami tymi lepszymi. Przestały mi karmić młode. Nie wiem dlaczego. Wcześniej, no te młode niestety zdechły, no ale no przełożyłem pod te. No niestety chyba nie przyjęły. No nie miałem po co, podrzuciłem pod te, ale no niestety nie udało się, że tak powiem. No niestety młode padły. Ale już następne jajka są już przełożone, niedługo się powinny kluć na dniach, więc, więc dobrze. Tu mam mewka, który niestety spadł i został podziobany yy, na głowie, że tak powiem. Mam nadzieję, że ta koronka mu odrośnie, bo nawet fajny mewek. Ale no niestety, no żadnych tam żółtych piór pod spodem. Do mojej mewki naprawdę są czyste. Lecz no niestety cały podziobany, nakarmiony, ale no, no podziobany. No. Najprawdopodobniej pocztowy, niestety nie zaobrączkowany, nie wiem dlaczego. Dziadek chyba ominął i nie zaobrączkował. Tu jest sytuacja, zaraz właśnie muszę, muszę pokazać. Eee, muszę sprawdzić, czy są e, najedzone. Bo się dopiero wylęgły, ten średnio. Ten trochę tak. Tu w ogóle tak, tu są te widyny i tu się tak, są dwa młode. Tu w ogóle była taka sytuacja jeszcze z taką sytuacją, dużą sytuacji. E, tu była para, ta Budapeszt z tą łapciatą miały jajka od Blauwindrów. Nie wiem czemu zeszły w dniu, w którym się kluły te Blauwindry. A że tu się kluły już te widyny i drugie jajko było puste, to podrzuciłem to jedno jajko, ono już było zimne, ale kluł się, podrzuciłem pod to. On się wykluł, jak widać są dwa, jeden jest widyn, drugi Blauwinder, nie wiem, który jest który. I czy będą żyły, że tak powiem. Drugie jajko podrzuciłem pod murzyny, które w ogóle zniosły dopiero jajka, podrzuciłem, siedzą, one też się zaczęło kluć, ale chyba obumarło. Yy, I tu właśnie samiec siedzi. I chyba... O co tu się stało? Nie ma tutaj murzyna? To był młody murzyn powinien być.
To, to gdzie to on? Poszukać muszę go, bo nie ma w ogóle. Nie, no to powinien być murzyn. Czarny. Wyleciał już? Nie, dobra, jest na dole, widzę. I przełożone, no jeden jest, ale czy będą pasły, to ja nie wiem. Tu jest ciemno. Winerki, kolejne dwa się wykluły. Tu właśnie samica zeszła, murzynka. Jajka ja już patrzyłem. Klują się po mewkach mewki. Planu-, tej mewki planuję i jeszcze jedne chciałbym przełożyć, jak się uda. A jak nie, no to trudno. Tu są jajka pod srebrniakiem i pod tym, pod... Yy, o Jezu, pod bocianką jajka po felkach. On, ta samica nie niesie jajek, podrzuciłem, siedzą. Też się niedługo powinny kluć. Tu samica siedzi, ta bo, bocianka chroni, że tak powiem. O, już do góry leci. Ty sami zobaczysz, czy się sprawdzi. Bo coś te młode tak średnio pasie. No zobaczymy, jak to będzie. Tu felek żółty, kolejny żółty, drugi. Tu był kiedyś żółty, drugi, to już wyszedł, tam jest na tym gołębniku. I drugi z jego rodzeństwa zaraz pokażę, jest w korytarzyku srebrniaki go pasą, kawowy wyszedł, zaraz pokażę. No a ten felek tak się prezentuje. Jak będą pas, no, no na razie napasiony, no bo jest jeden. Ale no wiadomo. Tu te białogłówki wyszły, już też są przerzucone i tu są młode. Dwa. Felki czarne, po czarnej parze. O. Jeżeli wyjdą, jeżeli uda się, że wyjdą, to są petardy. Na razie nie mam się do czego przyklei-, przykleić. Na razie są nakarmione, ja też im tam sypię już jedzenie, zaobrączkowane. Brudne obrączki, no bo niestety jest brudno w gniazdach, ale ja mówię, nie da się posprzątać, tak, bo ja mówię, bym musiał, bym uśmiercił przykładowo te mewki, bym już uśmiercił, no te, te felki bym uśmiercił, gdyby po prostu zaczął tu sprzątać, no bo to jest godzina w gołębniku. Wszystko jest tu naprawdę, no nie mogę cię, do niczego po prostu, byle żeby wypasły je. Ale już są duże, więc jeszcze tak, półtora tygodnia, w porywach dwa i wyjdą. Tu jest murzyn młody, też taki już, już schodzi, widzę, już lata. O, taki. Nie wiem czemu zostawiłem, bo to było potrzebne, ale no zostawiłem. Ta para co nie pasie wypasła. Tu są jajka po e, tych widynach właśnie lepszych. Chodź, chodź, ale o, chyba się kluje. Jedno jajko jest chyba nakute. Tak mi się wydaje, ale już nie będę sprawdzał. I teraz tak. Tu trociny mam jeszcze. Jest felek. Tu go może położę. O, kawowy, jak widać. Też się zapowiada fajnie. To pasą go w ogóle srebrniaki. To jest po tej żółtej samicy z czarnym samcem. No jakby no możliwe, że wyjdzie kawowy, było to do przewidzenia, no bo to jednak yy, wiadomo. Mam po tej parze jednego żółtego, który już tam lata i tam żółty jest drugi, no i to jest rodzeństwo tego żółtego właśnie z, do gniazda.
Srebrniaki, takie dzioby. Swoich młodych w ogóle, ale jakoś inne jakoś potrafią, naprawdę. I to jest niestety tu, no bo one tak sobie tu znalazły gniazdo. Tu jest zasłonięte, kiedyś tu podłożyłem bociana, jeżeli ktoś ogląda. I tego bociana zjadła sroka. Ale tu są, tu sroka jadła jajka kurze, a i tu jest siatka. Kury sobie tam pod spodem przychodzą jakby tam do gniazda. I sroka się już odzwyczaiła i jakby tych jajek nie je. No i też tego felka na razie, że tak powiem, no już raczej chyba nie porwie, bo już jest duży, tamtego to w ogóle porwała. I tyle. Tu jest trochę więcej do zaprezentowania. Gołębnik się, że tak powiem, zapełnia. Nie mogę powiedzieć. Naprawdę, jeżeli te młode, to co jest, wyjdzie, rok będzie naprawdę bardzo dobre. Ale no nie chcę zapeszać, bo mówię, no bo wszystko się może zmienić. Chociaż mówię, tamten rok był tragiczny, a w tym na przykład tu jest tak, tu żółty felek, młody. Czarny młody jest tu, to jest po czarnej parze. Tu są te wajskopy, białogłówki, nie wiem jak to nazwać, jak to się nazywa, tam no, każdy mówi inaczej. Tu jest widynek, też niestety podziobany. Młody jeden, po tej mojej żółtej parze. Tu jest drugi, ten pierwszy. Para tu jest, na jajka się ciągną kolejne, no bo tamte im zabrałem, przełożyłem. Nie wiem, co to się stało, że przestały karmić. Możliwe, że nie wiem, no może coś tam im zaszkodziło, nie wiem co. Mam trzy mewki młode. To jest chyba moja największa, że tak powiem, duma. O, a nawet siedzą trzy koło siebie. Tu pierwszy, tutaj o, ten, drugi i trzeci. Ten tu pierwszy to jest ten najstarszy, on się już pierzy, dlatego tu ma taką białą plamę, no możecie na skrzydle, ale to jest dlatego, że po prostu pierzeje. No i tamte dwa ostatnio już odsadzone. No, blauwinderki. Jeden tutaj jest, tu jest ten drugi, sobie siedzi tutaj też i dwa blauwindry kolejne. Teraz o, zamknięte, zaraz je pokażę. Jeżeli wyjdą, bo powiem wam szczerze, że chciałbym te lęgi ciągnąć jeszcze ile mogę, ale jednak ten chyba będzie trzeba zwijać powoli interes, bo już te młode nie są tak, nie są takie jak były. O, tutaj też niestety jeden podziobany. O, fajne, naprawdę, te są jeszcze lepsze. Są ciut ciemniejsze, bo nie są y, aż takie jasne. Bo ja lubię, ja lubię te jaśniejsze, ale nie lubię aż takich jasnych. To wiadomo, to musi się spierzyć, dopiero to będzie. Na przykład ten widyn ma na pewno lepsze kapcie. W ogóle starym widynom tutaj para siedzi, już też e, łapcie zaczynają odrastać. Ja mówię, jeżeli one już tam jedzą nawet same, tutaj tam w sensie same, no sypę im tam tutaj na taki spodek i karmię. W sensie karmię, no one sobie już jedzą, ale no widziałem tam pasą je te rodzice jeszcze krymki, no to krymki je karmią. Ale no mówię, no. I to już blauwindrów więcej nie planuję. Wyjdzie to, tam jest jeszcze jeden pod widynami. I to jest już wszystko blauwindrów. Nie chcę blauwindry, siedzą na sztucznych. Jak zejdą, to nie wiem, no to zniosą kolejne, to już chyba wyrzucę i znów potem sztuczne podłożę. No już, no jakby nie chcę. No bo to nie ma co. Ja mówię, jedynie co, co to jeszcze mewki. No i felki. O, tu czarny, młody, wiadomo, spierzeje. Tu tata na przykład jego.
No. Tu są jajka przełożone właśnie po w tych felkach. To jest właśnie ten kawowy i ten żółty po tej, po tym samcu. I po tej samicy. Ta samica jest petarda, dlatego jakby młode szły w nią. Chociaż powiem wam szczerze, z tych felków, z tych młodych jestem na razie, no nie mogę powiedzieć. Nie chcę właśnie, nie chcę tu chwalić, no bo wiadomo, ale y, są takie niskie. W tamtym roku wyszły mi dwa czerwone felki, które niestety padły potem y, i były wysokie, takie na nogach, bo felki są dwie różne rasy, bo takie nasze polskie felki to są takie wyższe na nogach, a takie cze-, no bo y, to są jakby y, felki, to jest, no jest to czeska rasa gołębi, takie czeskie, takie prawdziwe felki, takie dobre. Są y, na takich niskich łapkach, akurat te felki, no to są, że tak powiem, jedne z wyższych, no naj, na pewno, że tak powiem, klasowo gołębie w gołębniku u mnie są najwyższe, bo są one kupione po prostu od mistrza Polski, który po prostu niejednokrotnie w tej, w tej rasie miał bardzo duże jakby y, nagrody zdobywał i w ogóle. Więc te felki naprawdę jest bardzo dobry materiał, po nich uchować młode to będzie naprawdę super. A że mam dwie pary, to będę potem mógł przeparzać. No jeżeli ten kawowy będzie, wyjdzie, to na pewno zostanie, z czymś czarnym sparuję. Czy żółtego, no tak jakby tak wyszło dużo tych młodych, to te dwie pary na pewno zostaną, jeszcze z dwie mogą dojść, nie ma problemu. I teraz tak, a tu mam czarne felki, zniosły znów jajka, samiczka siedzi, tym razem zostawiam. Zobaczę, co z tego będzie. Raz zostawiłem im bociana, to pasły, no ale wiadomo, to nie będę bociana zostawiał, więc go też skasowałem i zobaczymy, czy będą go karmiły. Mamy tutaj miski. Miski pozostawiane, trocin trochę nasypanych są, a jest dana, bo tu będą się pewnie teraz gniazda kolejne robić, w sensie mewki i ten. I o, tu te wajskopy właśnie. A, i w ogóle nowa rasa, nie powiedziałem wam, dostałem od y, wujka, on gania gołębie, ma masę srebrniaków, chyba ponad trzysta. To są wyszwańce, to jest rodzeństwo. Jeden koroniaty, drugi gładki, to są, one są po czarnych. Fajne, naprawdę bardzo ładne. One są na razie tu, ponieważ te gołębie nie są wypuszczane. Tamte latają cały czas. Nie chcę ich zamykać, dlatego że no, mają młode. I to może spowodować, że po prostu, no wiadomo, jak gołąb użeruje nawet taki ozdobny, to te młode są lepiej nakarmione i po prostu wolę je puszczać. A jak będzie taki okres, że będzie padało jakiś czas długi czy coś, to... A, tu może wyrzucę. Tam są jajka po pocztowych jeszcze. Zaraz też opowiem o samicy pocztowej, tam sztuczne podłoże jedno. Jajko. No tu po pocztowych. Kurde, tak szkoda. Samica pocztowa mi zaginęła. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, co się naprawdę jej stało. Samica, którą jest o niej filmik nagrany, możecie sobie sprawdzić o pocztowym, jak ktoś chce. O, jak gruka. To jest najstarszy młody, jakby z mewków, jak widać.
Naprawdę fajny. Już róża jaka mu wychodzi, on się już pierzeje. Najstarszy i to będzie właśnie samczyk. Tu któryś z młodych mi się naprawdę podoba, zapowiada się nieźle i chyba będzie to samiczka, to zostanie, bo mam jednego samca starszego, tego na krót-, takim naprawdę krótkim dziobie i jemu muszę jakąś samicę. Nie wiem, który to już jest. Czy ten? Chyba, o, chyba to jest ten. Chyba to będzie samica. Naprawdę, róże mają wszystkie. Nie mogę powiedzieć. Tyle, że to wszystkie po jednej parze, no to wiadomo, będę musiał coś dokupić. A, no i wyszwańce dostałem, one pójdą na tamten gołębnik, tylko będzie jakaś gorsza pogoda, albo będzie, no, albo po prostu na razie nie pójdą. No i planuję je ganiać, potem się dokupi dwa do pary, będą dwie pary, no bo to nie może być, bo to jest, nie wiem czy to jest w ogóle, nie wiem co to jest yy, za płeć, ale no na pewno są to gnieździaki. I, i no tak. Dobra, damy im jeść, nie będę gadał, o Boże, już trzynaście minut, to już zawsze rozgadam. No dobra, wyrzucę te jajka. Potem sobie kury tam podziubią. Wstawię karmidło. Tam je puścimy jeszcze trochę na wolierę, chociaż już jest późno, ale jeszcze trochę możemy puścić. One na pewno będą głodne, bo, bo je trochę przetrzymałem bez jedzenia. A i trochę im dam. Gołębnik się zapełnia ten. Bardzo mi się to podoba. Teraz trochę lżejsze na wieczór. Nie ma co przesadzać. O, młody Widyn zleciał, stary. O, kolejny młody idzie, wczoraj go przerzuciłem, mam nadzieję, że je. Żółto w gołębniku. Faktycznie wszystko żółte, no czarne jest. Ale powiem wam szczerze, żółty chyba u gołębi kolor mi się bardzo podoba. O, jak w karmidle były takie luki, że hej. O, ja. To teraz się karmidło zapełnia, prawie już jest mało luzu. Tamte nie jedzą, dwa dopiero dzisiaj przerzuciłem, ale to wiadomo, do pocztowej je pas. Dobra, niech jedzą, damy jeszcze tamtym. Tutaj. No mam trzy młode, trzy samce pocztowe mam, bo mam dwa młode, te dwa co są, to są samce, jeszcze najlepsze są w parze. Więc no takie buty. Chociaż Blauwinder jeden, y, Blauwinder, jeden y, sredniak mi się sparzył z młodym Budapesztem i to też są samce dwa, więc ciekawie się dzieje, że tak powiem.
Raczej nieciekawie, no ale... No nic nie poradzę. Tu trochę nasypę tym felkom. Nawet z rodzicami, ale to niech podłapują, bo ja mówię, są naprawdę... Ja no nie zapeszyć, no bo nie chcę, nie chcę tutaj zapeszać, ale... Chyba ta samica z jajkiem siedzi, tak mi się wydaje, ale to wyrzucę. Bo tu będę je nastawiał na kolejne przekładanie. Przekładania, przekładania. Bez przekładania nie byłoby nic. Ale no mówię. Jeszcze tutaj pokażę. Ciemno jest, światło muszę tu założyć, ale tak zakładam, zakładam, założyć nie mogę. O. Wszystko zachodzi. Właśnie to jest tak, jak gołębie wszystkie są koło karmidła, to są zdrowe. Tamte dwa to są młode, jak nie patrzcie, no bo to wiadomo jak z, z młodymi. Ale no mówię, no to wie, wiecie o co chodzi. O, młody felek, jaki, jak się tam rzuca. Oby nie była znów przewaga samców jak w tamtym roku, bo ja nie wiem co ja zrobię. Gritu nasypiemy. U mnie na przykład grit z anyżem. Taki w tamtym roku grit był inny, lęgi też były do dupy. W tym roku jest grit taki jak dwa lata temu i na razie idzie dobrze wszystko, ale mówię, ten anyż to one po prostu uwielbiają. Teraz co prawda mają to, no tym, tym, że tak powiem, daję więcej, bo no muszę, dlatego że one są zamknięte trochę tylko woliera i nie mają tych witamin i bez gritu to byłoby średnio, ale mówię, wszystko sobie je. Na wieczór potem zabiorę karmidła, to rano sobie nagramy może w wolierze. Z tyłu. O, tam już się czają, muszę patrzeć te widyny, żeby która półka im się podoba, to muszę im tam chyba miskę na dole postawię, bo żeby jajek znów nie pogubiła, bo jeszcze tego będzie brakować. O, ona zaraz... Dobra, przerwało mi coś, już nie, nie wiem co mówiłem. Już zjadły praktycznie, zaraz pozabieram te karmidła. I ten, do jutra nie jedzą i wtedy jutro rano pod wolierą nagram. Może jak będą chciały. <laughs> Jak y, przychodzą do mnie i jak jedzą koło mnie. No dobra, to było na tyle. Jutro postaram się jeszcze wam coś nagrać. Więc trzymajcie się i cześć.